Hejka, w dzisiejszym odcinku będziemy otwierać prezenty i to jest już drugi odcinek na tym kanale. Będziemy zbierać teraz prezenty na drugi taki odcinek i każdy zostaje pozdrowiony na odcinku. Niestety nowe konto straciłam, nie pytajcie dlaczego. Hejka, tu siostra MSP. Dzisiaj będziemy otwierać prezenty. Mamy status napisany, że zbieramy. I my dzisiaj drugi odcinek z Kornelią i znowu z prezentów. Kornela, przywitaj się.
Hej.
Kornela znowu będzie z nami przez cały odcinek. Dobra, to zaczynam otwierać. No.
Całe szczęście, że tu już aż takich laków nie ma.
No. Zobaczmy.
A my zakładamy na siebie?
No, możemy zrobić tak, że nakładamy. Zobaczmy.
O, ładna koszulka.
Nie. Nie przechodzi.
O, trampolina, fajnie.
Do pokoju mamy. Teraz możemy sobie uzdobić w ogrodzie, nie?
No, trampolina w ogrodzie już myślałam.
Ale ładna nawet.
Szkoda, że takie kremowe, to może niebieskie. Były fajne, ale też no też okej.
No, co teraz? O,
O, całkiem ładne.
mi się w ogóle podobają te turkusowe kolory. To będzie chyba dziwny look. Ładne.
Cieszę się, rzeczy do pokoju. Nigdy nie dostawałam rzeczy do pokoju.
To są te kolczyki chyba. No, miałeś zakładać.
Ups, pomyliłam się, myślałam, że to jest dodatek do pokoju.
O, unikatowa była aktywna?
Tak, unikatowa była aktywna.
Unikatowa, o, kupiła z listy życzeń.
Prosiłam.
A.
Jedno.
Teraz włosy. Pozdrawiamy unikatową 767 w ogóle każdego.
Dobra.
Oj, zapomniałam pozdrowić resztę. Czekaj. Fizelinka 123. Pozdrawiamy.
Na te włosy by się najlepiej przydał kapelusz.
No,
<laughs> Trochę łyso w to wyglądam.
wiem. Kurde, czekajcie. Nagramy jak się ten... A dobra, nawet nie musimy. O, czapka.
Teddy. Teddy?
Zobaczmy. Czekajcie. Wolf, haha. Kurde, czekajcie. Już chciałyśmy się lognąć, ale nie. Czekajmy, aż prezent się tutaj włączy. Kurde.
Albo logniemy się. Logujemy się. A w ogóle to przepraszam, jak kogoś nie pozdrowiliśmy i taka informacja. Za 2-3 miesiące kupujemy VIPa na rok. Lagi. Takie rzeczy dostaliśmy. No. Dobra, to otwieramy dalej. Pozdrawiamy Fizelin. Dobra, odbierz.
O,
Fizelinka 123, pozdrawiamy.
Pozdrowisz nawet.
Kreska, kreska, kawa Ilena, kreska, kreska, pozdrawiamy. Klementynę 16 też pozdrawiamy.
O, to była bardzo miła osóbka.
O, takie rajstopy. Pozdrawiamy Degusia Malusia 123. Za taką bluzkę. AS3 pozdrawiamy. Ładne włosy. Klara Kuku Liv, Lew, Liv, Pro. Nie wiem, czy tak to się czyta, ale.
O, tak. I teraz już pewnie będzie.
Ale te włosy są ładne.
No, No przecież.
Avery Al. To już nie jest nasze konto jak coś, bo je oddałyśmy, więc no, prezenty nie są nasze, że tak powiem.
No,
Miss Teddy. O,
można tak powiedzieć.
Dobra, zobaczmy.
O,
Jaki nam końcowy wyjdzie look.
Ten nawet jest spoko, tylko <laughs> rajtuzy.
O! Ładna koszulka.
Pasuje nawet. Ta kurtka trochę taka zbyt chill.
No, buty też ładne.
Jak to się. Wiem już, jakiego zrobię looka. Pokażemy na końcu odcinka.
No.
Mamy pomysł już.
Ale najpierw dasz mi coś zrobić. I ostatni press. I zaraz zatrzymasz się na chwilę.
Aha, To jest ta taka.
No. I teraz się zatrzymaj. Zaległy zmiany i looka nie będzie. No, niestety. A teraz pozdrawiamy wszystkich. Widzicie ich tu. Właśnie patrzymy i nadal są prezenty. Chyba ominęłyśmy kilka stron czy coś takiego. Dobra, otwieramy.
No faktycznie nie było wtedy.
No właśnie. Czapka ładna.
O, przydałoby się.
No.
Ej, to w tym looku naprawdę wygląda nieźle. Właśnie, Nadia, widziałaś to białe takie, jak wyglądają jak.
O, Co wygląda?
Ups! Kliknęłam przypadkowo.
Nacisnęliśmy na
Ludzie, nie spamić takimi rzeczami.
Możesz włączyć chat off, zrób. Zrób chat off.
Co to? Aha, no tak.
No.
Niestety. Ale to się wszystko zrobi.
Może się nawet odświeżą inne strony. Jeśli w ogóle jakaś jest taka. Zobaczmy. Ładne włoski.
Na tej Awery A właśnie było za różowo.
Dziękuję za animację. Avery Al. Pozdrawiamy. Dobra. Ale ładna bluzeczka. Może się zmienią teraz stopy na coś ładniejszego.
<coughs> O nie.
Z Corona Time. Dobra, zobaczmy. Nie ma prezentów?
Wiecie, tu będą na pewno.
Muszą być. Czekajcie. Czekajcie. Zostały jeszcze dwa prezenciki. Taka ładna bluzka. I pewnie jakieś włosy kremowe.
Gulu, gulu.
Tak.
Uff.
Tak wygląda nasz końcowy look. My go zmieniać nie będziemy. No i pa pa!